Siemaneczko, siemaneczko, ja jestem D J Breakdance. Dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek, e, prawdopodobnie już ostatni z gry Kholat. E, także rozpoczynajmy. E, w poprzednim odcinku e, odkryliśmy tutaj tę jaskinię i w ogóle odkryliśmy to miejsce tutaj. I, i, i tajemnice z tym związane, a w dzisiejszym odcinku, już żeby nie przedłużać, to ja przeszedłem się tutaj, tędy, tutaj, tędy, tutaj, o, o tutaj. Jesteśmy tutaj, bo musimy tutaj od-, odkryć punkt, który jest dokładnie tutaj, czterdzieści pięć, osiemdziesiąt cztery. Czyli gdzieś w tym lesie. Gdzieś w tym lesie. I zobaczymy w tym spalonym lesie. Właśnie jakoś dziwnym trafem ja go ominąłem i, i nie wiem dlaczego nawet go ominąłem, więc y, to jest to jest takie dla mnie bardzo tajemnicze. Tak samo jak to drzewo, które wygląda strasznie, makabrycznie wręcz. No i teraz pójdziemy sobie w lewo. W poprzednim odcinku szliśmy w... Znaczy nie, teraz idziemy w prawo. W poprzednim odcinku szliśmy w lewo, a teraz idziemy w prawo. Dobra, o. I tutaj mamy ten las. I teraz musimy znaleźć ten punkt. Ten punkt, punkt, punkt. W tym lesie. Kurde. I czy my go znajdziemy? To jest pytanie. Naprawdę wygląda to super. Może to ta skała? Ale nie, chyba nie. O, dobra, dobra. Ja, ja może jednak nie chcę tego lasu. Ja, ja tylko pozwiedzać przyszedłem. Ja... Proszę mi nic, nic nie robić. Halo. Halo, proszę, proszę mi tam nic nie robić. On tam jest? Nie, dobra, już poszedł. Kurde, jak jestem po prostu podekscytowany.
O, tu coś jest. A jednak. E. O.
Moja droga Wiero, wiedz, że czas w ośrodku mija mi na długich spacerach po parku.
Moja droga, wiesz, że czas w ośrodku mija mi na długich spacerach w parku.
Tutaj znajduję
Tylko tutaj znajduję odkupienie. Tylko w cieniu drzew. Myśli moje.
że słońce bawią skaże listki, a wiatr łaskawy i ciepło podmucha.
Jakieś wyznania miłosne. Dobra.
Każe mi.
Coś się będzie teraz działo, czy... Jak tam sytuacja na mapie? Sytuacja na mapie wygląda w ten sposób, że wszystko zostało odkryte, tylko teraz ostatni. Tutaj ten punkt. Musimy do niego jakoś dotrzeć. Tylko właśnie jak? Hm. No nic, widzimy się chyba po przerwie. Bo nie będę tutaj was zanudzał moim moim, moim walkingiem. Hmm? A to co to jest, kurde? Ale nie, tu nic nie ma. To jest tylko dla pic na wodę fotomontaż. No chociaż? Chociaż niby jest totem. Ale nie, no tędy nie przejdziemy, nie ma szans. Dobra. Wracamy. Wracamy tędy. Panie majster.
Okej, chyba jestem gdzieś. Bo chyba to jest tutaj. Chyba. Zbliżamy się do celu, moi dro-, moi, moi drodzy. Na pewno się zbliżamy do celu. Patrzcie to. Kurde.
Wiesz, że na początku chciałem wszystko naprawić? Uwierzyłem, że to sam Bóg mnie dotknął.
Chciałeś wszystko naprawić, a wyszło jak zwykle, kurde.
Zadośćuczynienie za wyrządzone mi krzywdy.
I teraz musi się D J tułać po tym.
A potem zrozumiałem, że to nie Bóg czy dobro, czy zadośćuczynienie, tylko narzędzie zemsty.
Jak tu, panie, wejść? Ja chyba mam pomysł. Nie no, z tamtej strony na pewno. Idziemy do tego pana. Proszę nie uciekać. No i uciekł. Kurde. Tutaj musimy obejść to wszystko naokoło. I przejść. Ogólnie tutaj jesteśmy na zamarzniętym jeziorze, także trochę... Trochę dangerous. Trochę dangerous. O. Dobra. No i jesteśmy. No i lecimy, kurde, do góry. A, boję się. Dobra, lecimy. Nie, nie, to, to już, to, to, to już nie brzmi zbyt dobrze. Myk, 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 proszę mnie nie zabić, nie zabijajcie mnie. Dobra. Ja już tu byłem w sumie, w którymś odcinku pamiętam.
Czy idziesz do mnie?
Ale mnie tutaj zabili, chyba. Idę sobie, la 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 la. La la la, idę sobie. Idę sobie, la la la, ale tu stromo jest, kurde. Patrz, jaka góra normalnie. Hardkorowo. Hardkorowo D J się wspina, kurde, po tych górach Kholatu.
No i tu mam zejść? Chyba tak, kurde. Dobra. Idziemy dalej. Co, co, co tu się, co tu się dzieje? Szybko. Ach, dobra, nie spadło. Nie spadło, ale patrzcie, jakie, jak tu jest stromo. To jest po prostu, ja nie wiem, szok.
Czemu mnie nie obudziłeś?
A co?
Ósma.
No to co?
Y, ten... Y, no, zadzwoniłbyś do tego pana swojego Janusza, czy by nie wziął pomocnika?
No. Ale Dominik nie chce.
Nie chce?
Nie chce, bo wczoraj.
Czemu?
No nie wiem, no.
Będzie się obijał?
No nie no, gnój dzisiaj wywali, no.
No, zobaczymy.
No zamknij mi drzwi. Jak ci...
Zrobić ci śniadanie?
No, jak możesz. A ty jedziesz ze mną?
No, bo mi się nie chce iść na piechotę.
A gdzie ty jedziesz?
Do Wielopola.
A, dobra, to cię podrzucę, no. Jeny, jak tu jest stromo, kurde. Dobra. O, i się zaczynają jaskinie ponure. To, to mi się, to mi się nie, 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 nie kojarzy mi się to zbyt dobrze. Latareczka fy. Halo. Latareczka mi nawet wariuje. Lecim tam szybko, kurde, na speedzie. Szybko, szybko, szybko tutaj przejść trzeba. Myk, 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 dobra. Dobra, tutaj, tutaj, nie wiem, tutaj naprawdę nie wiem, co, co, co mi teraz wyskoczy, bo teraz to... Naprawdę jestem... I do góry chyba. Trzeba teraz do góry iść. Ajajaj. To nie wygląda zbyt dobrze. To wygląda wręcz tragicznie. Halo, halo. Halo, halo. O kurde.
Gdzie jesteś?
No tutaj jestem. A tu jest ta postać.
<gasps> Kurde! Szybko biegnij tu! Stary, kurde, jak tu wejść w ogóle teraz? Tutaj trzeba jakoś się powspinać. Tędy, może jakoś wejdę. Halo, szybko tego shifta używaj, gościu. Nie, węd- nie wejdę tędy? Kurde, jak mam wejść? Drzewo się złamało, spróchniało, czy kurde coś. Notatka.
Siódma.
Dobra, ja teraz nie potrzebuję notatki. Ja potrzebuję się stąd wydostać, kurde, a nie. Tutaj jak... Nie wiem. Tu bym jakoś wszedł. Nie, nie wejdę. Muszę tędy jakoś coś spróbować. Wejdę tędy. Nic. Zero, czyli tu musi być jakieś wejście, no. No musi być, no kurde, musi być. O, tu jest coś. Czy to mnie uratuje? Czy to mnie uratuje? Zaraz zobaczymy, kurde. Idźmy coraz wyżej. Idźmy, idźmy, idźmy. Ufnym krokiem. Albo nieufnym. D J. O, kurde, naprawdę powiem wam, że emocje jak na grzybobraniu. A to co to jest? What the hell is that? Jakaś świątynia, kurde, tych wszystkich.
Do kogokolwiek dotrze ten list, błagam. Pomóż nam. Znajdujemy się w miejscu, które oni nazywają skrytką pocztową numer pięć.
Kurde.
Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem, który mamy rok. Nie dopuszczają do nas nikogo z zewnątrz.
Anomalii siedem.
Nie wiem dokładnie, ilu nas tu przetrzymują. Zamykają nas w celach po cztery osoby w jednej. Widziałem dziesiątki takich cel. Codziennie nas badają. Mówią, że musimy być gotowi na oddziaływanie anomalii siedem.
Codziennie poddają nas testom, badaniom, torturom. Widziałem, jak zabijali ludzi. Widziałem straszne rzeczy, opiszcie to. Niech świat się dowie. Przeprowadzają najgorsze z możliwych eksperymenty. Mają tutaj coś, co nazywamy pokojem strachu. Nigdy nie wiadomo, co stanie się z człowiekiem, który tam trafi. Niektórzy wracają, ale są już nieobecni. Innych wyciągają martwych. Ja widziałem tam jasne, pomarańczowe światło, które mówiło do mnie głosami demonów.
Nie no, masakra, masakra, naprawdę. Mój jedyny, no, no goście, goście trenują, ćwiczą jakieś tajemne rzeczy na, na żywych organizmach.
Pokazywało rzeczy gorsze od najgorszych koszmarów. Czasami ludzie okaleczeni, okaleczeni, zmiażdżeni, napromieniowanie rozczłonkowieni.
Ruski, ruski, kurde, ćwiczą, kurde. Porywają biednych ludzi. O, coś się zapaliło. Halo, mogę uciekać stąd? Chcę, chcę, chcę stąd uciec, halo. Halo? Aha, dobra. Yy, kontynuuj. Dobra, to, to, to się nie udało, to się, to się wytnie, spokojnie. Szybko, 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 kurde! Zbieraj się, no zbieraj się, kurde. Saving, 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 saving. Kurde. E. Szybko, tu się trzeba prze, przeteleportować, kurde. Co, co tu się dzieje?
Zaraz się to wszystko rozpierdzieli, kurde, ta gra. To, to, to koniec już jest bliski chyba, tak, tak coś czuję chyba. To totemy się obracają, to co, co tu się... Co tu się odpierdziela? Co, co? Jakaś książka normalnie, kartki uciekają z pamiętnika, wszystko leci. O co chodzi? Akt trzeci.
I tak dobrnęliśmy do końca. Zrozumiałeś swoją rolę w moim planie? Ofiary nie są przypadkowe. A przecież nikt nie jest.
Gdzie ja jestem w ogóle?
Możesz się z tym nie zgadzać. Ale kiedy wreszcie otworzą się wrota sekcji dwadzieścia dwa i świat ujrzy prawdziwe szaleństwo, zrozumiesz.
Tam, tam coś jest, jakieś obozowisko.
Konieczne.
W tamtą stronę. O co chodzi? O co tu chodzi, kurde? Jakieś eksperymenty na ludziach, kurde, zaraz mnie zaprowadzą do jakiegoś... Tam jest namiot. Dobra, idziemy, idziemy w tamtą stronę, bo...
Za tobą krok w krok. Jak idziesz do mnie, słyszysz mnie?
Nie, nie słyszę cię, kurde, to są ślady, patrzcie.
Gdzie jesteś? Idę za tobą krok w krok. Czy to ty?
Ja pierdzielę! Ale jestem... Teraz...
Dziś się spotkamy.
Gdzie on jest, kurde?
Jak ci na imię, to ty? Idę za tobą krok w krok.
No te ślady prowadzą w tę stronę, ale dobra.
Dziś się spotkamy. Widzę cię. Czy to ty? Słyszysz mnie? Słyszysz mnie? Czy idziesz do mnie? Się spotkamy. Czy to ty? Słyszysz mnie?
To ludzie?
Się spotkamy. Idę za tobą krok w krok. Jak ci na imię?
Nie, to drzewa, kurde.
Idziesz do mnie. Jak ci słyszysz mnie?
Chcę obejść tutaj tędy, bo chcę zobaczyć, czy... Czy te ślady coś... do czegoś prowadzą.
Tak, to prowadzą do tego obozowiska. Zobaczymy, czy tam, czy tutaj ktoś jest. Świeci się ładnie w ogóle. O co chodzi? Wszystko z-, co? O co chodzi? Halo? Halo? Dzień dobry, jesteś tam? Nie no bo... O! Moi drodzy, zakończyliśmy właśnie serię z Kholat w tym dzisiejszym odcinku. Bardzo fajny horror polskiego studia I M G N Pro, także ja osobiście wystawiam, e, tej grze ocenę tak gdzie, no osiem i pół na dziesięć. Bo ta optymalizacja w pewnych miejscach mogła być troszkę lepsza. Ale tak poza tym to wszystko jest super. Udźwiękowienie i... W sumie samo udźwiękowienie i sceneria bar-, robi bardzo fajną robotę i... Kurde, coś pięknego. Także widzimy się już nie wiem kiedy, ale na pewno w jakiejś serii też będzie jakaś nowa seria z jakiegoś horroru. Yy, a tak na, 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 na teraz to, to pewnie b-, będą teraz te symulatory i tak dalej, tak więc no zakończyliśmy jedną i, i mam nadzieję, że już wkrótce rozpoczniemy drugą jakąś serię z jakiegoś horro-, horrojka, o. Także co, mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, Zostawcie łapeczkę ofensywną w górę pod tym odcineczkiem yy, na zakończenie serii. Trzymajcie się, na razie, no i papa, pa, mówił D J Breakdance, yo!